Pojedźcie ze mną w góry. Żeby wam nakreślić, ja nigdy w życiu nie byłam w górach. Nie jadę też z moją rodziną, jadę z moją przyjaciółką Mają i z jej rodzicami. Ale zanim tam pojedziemy, najpierw musimy się spakować. Jest 6 godzin do wyjazdu. Mój pokój wygląda w ten sposób. Chciałam aesthetic nagrania nagrać, ale tutaj to nie wygląda. Oj, nie patrzmy na czystość tego lustra. Muszę być cicho, bo moja współlokatorka śpi. Ale idziemy się myć.
Because if they are not led by God,
Dobra, słuchajcie, ja wszystko ogarnęłam w międzyczasie. Powiedzmy, że już jestem całkiem spakowana, nawet już tutaj miś siedzi. O, oglądam sobie odcinek Alexis a propos całej tej sprawy z Wizard Liz. Dosłownie mam 2,5 godziny snu. Czy ja jako Queen of Sen to skomentuję? No po prostu nie. Słuchajcie, wstałam. 35 minut po budziku wstałam, ale dobra, na swoje usprawiedliwienie no krótko spałam. Więc lecimy robić skincare i taką moją mini poranną rutynę. Mega, mega polecam. Kocham to. Dobra, skincare zrobiona. Jakby to jest moja taka OG samorozwojowa youtuberka. To była pierwsza youtuberka z samorozwoju, którą kiedykolwiek zaczęłam oglądać. Uwielbiam, po prostu dzień jest od razu 100 razy lepszy, jak ją oglądam. Mi się uda i zdążę, to nagram tutaj współpracę. W sensie to jest raczej paczka, pierw wiecie co, ja trochę nie ogarniam jeszcze tego świata. Z Dafim. Jeśli zdążę, to to ogarnę, bo Maja jeszcze nie wyjechała. Dopakuję się i może zrobię śniadanie na wynos, jak zdążę. Dobra, skincare zrobiona, włosy rozpuszczone. Miałam je dosłownie 2 godziny na włosach, przez to, że spałam 2 godziny i ja nie wierzę w to, że ja spałam 2 godziny. Maja już wyjechała, więc muszę się dopakować. Zapomniałam, że wyjęłam sobie jeszcze płatki pod oczy. Zrobiłam nam tutaj śniadanko. Mam miętę, ciepłą wodę z cytryną, chią i imbirem.
Bo ja jestem taką sigmą. <laughs> Nie, dobra, nie będę tego mówił. To dla nas.
Maja, prowadź. Patrzę na to, mi się żadnego nie kupuje.
Dobra.
A ja lubię o takie.
Ten mi się z tobą kojarzy. O!
Ten ci się... To ci się sobie...
Oj, kurczę, chyba nie powinno go tak było.
Maja, wiem, jak spędzimy podróż. Ja zdecydowała się na to.
Wygląda dobrze. Na to.
Ja jednak chyba zostanę przy toście z McDonalda.
Ale jest taka zimna, jak zmrożona.
To jest takie moje guilty pleasure. Może z 2 razy w życiu jadłam tosta w Macu, ale jak już taka podróż, no to zjem.
No to zjesz, no.
Nie.
Pokaż. Wow, jaka modelka.
Ładnie? Próba testu.
Mhm.
Zrób asymyry do kamery. <laughs> Dobry?
Daję lajka, tak.
Piękna pogoda, więc to jest dobry znak, że będzie dobry dzień.
Dobra pogoda, dobry dzień.
Girls just wanna have fun.
Słuchajcie, jesteśmy chyba nad Sanem, tak mi się wydaje. Fajnie, że wyszliśmy rozprostować nogi, bo mi już się chciało szczerze wymiotować. Jest prześlicznie. Siusiam się i nawet nie ma gdzie. W takich chwilach chciałabym być facetem.
Klimacik właśnie.
Dojechałyśmy. Mam coś na tą rękę.
Ja usiadłam.
Maja się załatwiła w spodnie. Będziemy wypożyczać łódkę.
Ja
Wracamy posolić frytki. Dobra, jesteśmy już w domku, rozładował mi się telefon, więc trochę was ominęło. Byłyśmy w sklepie.
Rok humoru. Zobacz. No to...
Maja usnęła z kotem. Z kotem na rączkach. Ja teraz wzięłam sobie książkę, to jest taki romans, wzięłam też journaling.
Tak mi się nie chce myć tej głowy, tak bym ją chętnie rano umyła.
<laughs> Tak leżę. A, w ogóle fun fact, słuchajcie, zapomniałam piżamy, więc śpię w dresach i topie.
Łodę.
Hejka kochani, witam was w dniu drugim. Witam was w takim wydaniu, bo ja tak się po prostu wybieram w góry. Było mi się dobrze, miałam, słuchajcie, tak dobry sen, z tego byłby tak dobry film. Nie cały spamiętałam, ale to co spamiętałam, powiedziałam w dyktafonie. Dzisiaj, wiecie co, ja w sumie nie wiem, co my robimy. Idziemy na jakiś tam szczyt, który jest stromy, ale nie za bardzo, żeby tak się rozchodzić na pierwszy dzień. Jestem na maksa podekscytowana na dzisiejszy dzień. Serio, jestem mega wdzięczna, że mogę tutaj być i mogę dla was też nagrywać. Mam nadzieję, że ten vlog dojdzie do skutku. Patrzcie, kot.
Nie myszka się ten.
Taka przystawka, ale mega jest.
Aha.
Tak.
Tam będzie wyszli.
O, jaki ładny tło, patrzcie. Słuchajcie, idziemy na małą rawkę, czyli idziemy w tamtą, a jutro idziemy na dużą rawkę. Burza, ale póki co jest mega gorąco i ja się utopię w tym kombinezonie. Idziemy na naleśniki i 10 razy wam...
Uuu, już idą.
O, idą! 10 razy wam to polecałam, użyję to po naleśniku. Dobra, słuchajcie, to są naleśniki z serem, jagodami i bitą śmietaną. Jakieś wiralowe podobno, więc będzie test.
Dobra.
Mhm. Ja się zmęczyłam, ale idziemy dalej. Nawet pewnie nie jesteśmy w połowie, ale idziemy. Zmęczyły się królewny. Już rozumiem, jak w tych wszystkich horrorach, w sensie ostatnio oglądałyśmy jakiś, jak ludzie spadają. Mówią, nie zbaczaj ze szlaku. Ja tam zboczyłam i żyję, ale nie róbcie tego. Pięknie.
Jesteśmy jakoś chyba w połowie drogi i zaczęła kropić.
Mhm. Tak, ja już związałam włos, kochani, bo...
Jest mocno.
Dobra, oto nasze outfity. Ja mam ten kombinezon, co wam go polecałam 1000 razy. A Maja też ma ubranie.
Też mam ubranie.
Tak. Tak.
Ale dobrze, że pada, bo nas orzeźwi. Ja chyba gdzieś na szczycie góry.
Słuchajcie, trochę pada.
Tym razem spotkamy się.
Wszyscy razem. Bo świat.
Ale daje Kasia.
No, trochę się rozpadało, kochani.
Się.
I tak, zachciało nam się gór. Ma być burza.
Pokaż tą skałę, bo jest bardzo ładna.
Piękna skała. Bawimy się do rana.
Tu jest Kasia.
Outfit change.
Pięknie. I tu Maja. Drugi konwent.
To Maja.
Co?
Słuchajcie, te kadry to normalnie poświęcenie. Ale będzie content. O! Napadało. Buziu. O.
Mhm.
Patrzcie, kochani, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na szczycie góry. Mount Everest przed nami. Tutaj się klaruje, tak, tak.
O, to jest Mount Everest. Widzicie, jak paruje?
A lis, patrzcie, dalej tam poszedł.
Tak?
Tak. Mi strasznie zimno, bo jestem cała mokra. Ale będzie dobrze.
<laughs> Będzie dobrze.
Tak.
Nie będziesz całe życie mokra przecież.
Tam był Mount Everest, tutaj mamy Tatry za nami.
Tu był? Tatrę.
My nie mamy Tatry, my mamy Tatry.
Mamy Tatry. A dalej są jeszcze te Alpy w tle.
Widzicie? Tak, wszystko w jednym.
Wszystko gra.
Maja! O Jezu, ja za tobą!
Dobra, musimy zejść do szlaku.
Słuchajcie, moje New Balance, one nie rozumieją, gdzie my jesteśmy. Już słuchajcie, za sekundę na szczycie to skomentuję. Przerwa na prowiant. Stwierdziłam, że czas na zmianę outfitu. Teraz prezentuję się tak aż pod szyję.
Idzie potwór. Idzie. Co to się nagrało?
Tak. O, czekaj, teraz pokaż outfit check. Kolejny, o! Grzmie, nie wiem, czy wy słyszycie, ale tak mega potężnie zagrzmiało. Jesteśmy już prawie na dole, ale zobaczcie to. Nasze nogi, może tego nie widać, ale o! Jesteśmy praktycznie na dole.
Klubowa.
Maja ma teraz walk of shame. Zobaczcie, Maja mnie zaprowadziła do lasu. Kleszcza miałam na nodze i jeszcze nie mogłam go wziąć, no bo wiecie, jakie są kleszcze. Wiecie, jak się przestraszyłam. Uciekamy stąd i idziemy się obejrzeć, bo to borelioza to nie są żarty.
We wtorek o 20:55.
Patrzcie, Majeczka zrobiła kolację.
Ale wyszło ostre, Kasia, wypali nam języki. Serio.
Super.
Jeszcze ostra kiełbasa.
Maja zrobiła popcorn również. Jak ja się myłam. Zrobiła też tutaj owocki i herbatkę. Także to tyle z dnia drugiego. Zapraszam jutro na dzień trzeci. Patrzcie! Jezu! Oj, to strasznie dziwnie moja twarz wygląda. Byśmy już dzisiaj spałyśmy trochę krócej, bo okazało się, że musimy wcześniej wyjechać. Wybory. Do widzenia. Słuchajcie, wczoraj pierwsza, dzisiaj ostatnia. Właśnie tak rozmawiałyśmy sobie z Mają, co nam daje największego ika u mężczyzny, co nie? Tak trochę o standardy, trochę o tym. I mój chyba największy ik to jest to. I w ogóle to jak facet jest nieporadny. I ja to widuję teraz cały czas, dosłownie nie wiem czemu nagle, jak dorośli faceci są nieporadni. Jakby wiecie, że ich kobiety, żony zachowują się jak ich mamy. No nie. Jakby mi tutaj takiego... Ja w journalu o tym sobie pisałam, bo po prostu, no nie. Jakby wiecie, wychowywała mnie samotna mama z trójką dzieci i nie znam osoby, która byłaby aż tak poradna w każdej sytuacji, więc po prostu ja jestem poradna, może nie w każdej sytuacji, bo nie byłam aż tak testowana, ale w naprawdę wielu takich ekstremalnych, nie? Więc jak widzę to, że w takich życiowych sytuacjach oni są nieporadni, jakby znajdźcie Boga w swoim życiu, bo wiecie, czym jestem starsza, tym coraz więcej rzeczy widzę.
Jesteś dumna z tego, co powiedziałaś?
No i byliśmy tam. Co uważacie o takim nowym plecaku?
To jest taki worek na jedno ramię teraz.
Tak, znaczy to nawet nie, teraz możecie nosić to jak takiego pieseczka, torebkę. Ale nie taki dobołek jak...
Bo Kasi generalnie spadł plecak z ramienia i...
I się zerwał cały.
Tak.
Jesteśmy na szczycie góry. Teraz będziemy szli w tamto.
Ale mamy tutaj, kochani, trochę wieje. Nie wiem, czy wy mnie słyszycie.
To się trochę spalił. Poczekaj, odsunę ramionczko. O, troszeczkę, ale delikatnie.
Tak?
Mhm.
Łydki bolą mnie, słuchajcie, ale patrzcie, jaki piękny wodospad. W ogóle to jest znak, uważajcie na niedźwiedzie.
Zimno trochę.
Patrzcie, co Majeczka znowu zrobiła. Maju, co to jest? Opowiedz nam.
Okej, no to tak. Mamy dwa czołgi i dookoła wojsko.
Ja mam w ogóle jedno oko zmyte, drugie nie.
Jest.
Kochani, słuchajcie, poziom spalenia lekko przysmażony.
Nie wiem, się tak nie zrobiłam.
Maja mnie zmusza, żeby oglądać horror.
Nie.
Muszę lepiej to związać. Dobra, słuchajcie, wysmarowałam się cała balsamem. Zabrałam też od Mai taki balsam. Dzień po wyborach. Kochani, kameraman wrócił. Już nie nagrywam sama i palec utknął mi.
<laughs>
Ale widoki są piękne.
Nie. Jest pięknie. Cześć, tu jest wasz kameraman.
Kameraman. I rodzice Mai uciekli daleko, ale my zaraz ich dogonimy.
Tak. Buziaki.
Kochani, patrzcie, ja tam się bym tego trochę bała. W ogóle
To ja wystrugałam.
ogólnie update tego, co się działo wczoraj. Jak wróciłyśmy, no i tam czekałyśmy do tej pierwszej w nocy na te wybory. Oglądałyśmy w międzyczasie film, w sensie Maja oglądała. Dorwać było, ja spałam, ale na szczęście znam ten film na pamięć, no i bardzo go lubię.
Dobrze.
Był mały przystanek na prowiant i patrzcie, będziemy jadły Happy Hippo.
Hipopotam. Mam pomysł na zdjęcie. Ja siadam na tym i krzyczę i ty mi robisz wtedy bumerang, okej?
Aha. Słuchajcie, ułożyłam piosenkę. W sensie to jest cover naszej polskiej piosenki.
Okay?
Słuchajcie, bo nie pamiętam już. Patrzcie, znalazłyśmy taką księgę wpisów Ola Bieszczady.
Ola, Ola.
Bądź coś tu pisze. I się wpiszemy i podamy Instagramy nasze.
Jest taki tatu sobie zrobiła.
Ej, ale to nie pisze.
There's innocent eyes. Tak co nie?
To ja mam lęk wysokości, w sensie przełamany i tak samo lęk, klaustrofobię miałam kiedyś. Ale była taka formacja ostatnio, w której nie tańczyłam przez Jukena, ale właśnie byłam tam zawijana w dywan, więc musiałam się przemóc i tak samo jakby no z lękiem wysokości bardzo często się muszę oswajać, ale ja ogólnie się boję, <laughs> więc schodzimy już.
Ej, wiecie co? Pani na wieży widokowej w Bieszczadach rozpoznała mnie, że tańczyłam w You Can Dance, ale to było mega śmieszne, bo idzie właśnie taki pan, no razem tam byli i ja mówię, Majeczko, ja się z ciebie boję, i my jesteśmy bardzo sarkastyczne. I tak o, i później idzie ta pani z psem, a ja w ogóle jak, nie wiem, jak jakiś dzikus tego psa chciałam dotknąć. Ja mówię, Boże, jaki słodki, i już chciałam go dotknąć bez zapytania. A on tak mówi, czy ty byłaś w You Can Dance? I ja mówię, że tak, więc mega miło. On wypadł pewnie z gniazda.
Tak jak od pola, passata, tak światła wokół. Nie umiem mówić po polsku.
Popatrzcie. Ale jakie ładne.
Jeden jest taki sam jak nasz dom.
O, ten jaki fajny. O, patrzcie, tam jest zjeżdżalnia on fire. Ciekawe, chodźcie, sprawdzimy, czy woda jest ciepła. W miarę ciepła. Kochani, teraz jesteśmy na arenie Igrzysk Śmierci. Ale to serio tak wygląda, patrzcie, jak te tunele. I to wygląda jak ta wyspa.
Trochę tak.
O ta, co się będzie tak kręciła. Stopień spalenia moich pleców. Czekajcie, niech telefon się lepiej trzyma.
No dobra, nie jest aż tak źle. Nasza lemoniadka już chyba przyszła.
O! To idziemy na lemoniadkę.
Okej.
Maja robi aranżację do zdjęcia.
Ciekawe, czy będzie dobra. To jest
Test?
Tak, test.
Dobra.
Dobra, mi smakuje.
Git, tak. Dziękuję. Tak. Do widzenia. Maju, jakie masz smaki?
Pięknie.
Pochwal się.
Mam i truskawkę, i Oreo, a ty? Pochwal się.
I malinę, i bakalię.
Pięknie. Piękne lody. I jesteśmy <laughs> na spacerku.
Dzięki, ciociu.
Tutaj właśnie Puszcza Amazońska.
Patrzcie, kupiłyśmy sobie takie same bransoletki. U mnie nie widzicie, ale też jest na rączce.
Śliczny.
Wygląda w ten sposób.
Ja pokażę twój. A to jest Kasi. No, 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 koko, no, koko, no. Jeszcze jakie fajne pamiątki. Na milion obserwujących Kasia kupi wszystkie te breloki i je wyśle całej Polsce.
Nikt by nie chciał. Amazonka, wersja polska.
Mhm.
Patrzcie, przepięknie. No. Jej! Igrzyska Śmierci, część następna. O, pięknie, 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 pięknie. Ale malutki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć, piękna. Cześć, piękna. Piękny piesek. Z Mają na dwór sobie trochę poczytać. Maja czyta jakąś książkę samorozwojową, ja czytam Sweetest Oblivion. Jest to ta The Mad Series i powiem tak, mocne, ale ogólnie bardzo mi się podoba.
Nasz ostatni wieczór. Słodki przyszedł do nas i on tak mruczy. I mamy dzisiaj plan oglądać tutaj horror. Po lesie.
Patrzcie, popatrzcie, łapę mi daj, zobacz. Ostatnia wieczerza.
A wy ile zajmiecie?
Żeby być we vlogu do YouTube'a. Update, wróciłam, bardzo szybko się ogarnęłam, wzięłam kąpiel i zjadłam sobie warzywka na patelni. Szymon jest bardzo niemiły dla mnie i po prostu nie wiem, co z tym faktem zrobię.
Wiecie, że to jest kłamstwo.
Nasz pan choreograf zdolny.
Yo, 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 yo!
Dobra, kochani, nie zwracajcie uwagi na moje włosy, bo rozpuściłam je po treningu z kucyka. Ale jestem w Zarze i poprzymierzałam sobie parę rzeczy. To body mega kolor, ale to kompletnie nie jest mój krój. Tak mi się podobają takie bluzki na kimś, ale na mnie no. I zastanawiam się nad taką sukienką. Ona nie jest normalnie jakby powiedzmy w moim stylu, ale myślę o wyjeździe, który będę miała i tak w sumie talia jest w miarę widać, więc nie wiem.
Patrzcie, jesteśmy na zakupkach. Jest na szyjkę.
Jest. Kupiłam dwa topy i sukienkę.
Kasia ogólnie wydała więcej kasy niż człowiek przewidywał. Wiecie, nie uwierzycie, co Kasia właśnie powiedziała? Kasia powiedziała, że jej nowe ciuchy to są jej dzieci w szafie.
Kochani, jesteśmy w... Nie mam pojęcia, jak się to miejsce nazywa.
Marsze.
Marché. I oto mój talerz. Szymon już jest w trakcie jedzenia.
Jestem w trakcie, bo Kasia strasznie długo wybiera po prostu.
Szymon strasznie długo wybierał i później ja po prostu się przeszłam. Wzięłam sobie takiego racuszka. Czekajcie, pokażę wam ładniej. Wzięłam sobie takiego racuszka, owocki. To jest pieróg, ale nie jestem pewna z czym. Mamy warzywka, no i wzięłam też kurczaka i frytki, tak w sumie trochę basic. Chcieliśmy coś takiego lżejszego, bo będziemy tańczyć, więc tak. I raz byłam tutaj z Darią, Darię pewnie znacie. Daria mi pokazała to miejsce i mega mi się spodobało. Nigdy, nigdy już później tu nie byłam, więc to drugi raz fajnie.
Smacznego!
Kochani, mąż Theo James był przed chwilą w tej, chciałam być w tej kamerze, w tej reklamie na łódce. Przestań, nagrywam do vloga! Zobaczcie, kupiłam pół kilo truskawek. Jaki piękny! Dobra, kochani, ja już się poprawiłam, powiedzmy mniej więcej zrobiłam slika. Mega szybko mi poszło, z czego jestem bardzo zadowolona i dumna, bo jeśli ktoś z Was robił slika, to wie, jak czasem to może po prostu strasznie nie wyjść. A dzisiaj serio mega szybko poszło, więc jestem bardzo z niego zadowolona. Makijaż tylko troszeczkę podrasowałam, coś tam poprawiłam. Rok temu to był dosłownie mój ukochany outfit. Zakupiłam właśnie sobie wtedy te, to są gazele, prawda? Chciałam powiedzieć samby. Gazele, właśnie taka spódniczka jest ona z House'a, właśnie rok temu kupiłam w wakacje, ale jest nawet nie w wakacje, przed wakacjami chyba, ale super jest dlatego, że właśnie jest regulowana tutaj z tym paseczkiem, a ja bardzo jakby często mam problem z talią. Top Sex and the City z Bershki.
Qui s'élance et qui danse une folle farandole, nos deux mains restent soudées.
Chciałabym Wam najmocniej podziękować za oglądanie tego nowego vloga po tak długiej przerwie znowu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, co uważacie, jakie byście chcieli dalej odcinki na YouTubie. Co mogę powiedzieć o dzisiaj? Jestem bardzo zadowolona z całego dnia. Zrobię Wam jeszcze szybki haul zakupowy, co dzisiaj kupiłam. Pierwsze co jest, to jest taki przepiękny secik ze Stradivariusa. Jestem za niego tak wdzięczna. Był też brązowy, właśnie się zastanawiałam bardzo długo, który wziąć. Słuchajcie, jestem zakochana. Teraz, a Wy nie widzicie może, mam na sobie właśnie taką spódniczkę i top. Ta spódniczka ma w ogóle w sobie wszyte spodenki, co jest genialne. Taki top jest też przepiękny. Kosztował 55 zł, ma całe odkryte plecki, jest taki malinowy, wygląda cudnie, naprawdę wygląda cudnie. Taki top satynowy, wiecie, wszystko kupuję z myślą o wyjeździe, który będę miała miesięczny wyjazd, więc możecie tutaj zgadywać, jaka to będzie destynacja, no spełnienie marzeń, tyle mogę powiedzieć. Wygląda przepięknie, ma całe gołe plecki, kosztował 100 zł, nigdy takiego nie miałam, zawsze taki chciałam. Nawet jest taka jedna youtuberka, influencer, znaczy nie youtuberka, w sumie bardziej tiktokerka, no po prostu influencerka, Karolina, i ona miała chyba na jednym evencie taki podobny top, tak mi się on podobał, że cieszę się, że mogę mieć coś podobnego. I wiecie, trochę manifestacja była, jak go zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę go mieć i mam coś podobnego. Dalej kupiłam w Zarze sobie taki top klasyczek, kosztował 40 zł. Ja, żeby kupić najbardziej basicowe rzeczy, no. Ja tak mam, po prostu coś mi się kończy, czegoś potrzebuję i jak ja to mam kupować, to mi się serce kraje. A jak kupuję sobie nagle jakąś taką pierdołę, to serce mi się nie kraje i jest po prostu bomba. Więc tak samo miałam z białym topem. Ja już od tak długiego czasu potrzebowałam nowego, zwykłego, klasycznego, białego takiego ecru topu, ponieważ moje umierały, a to jest taki basic, dosłownie taki basic, więc cieszę się, że wreszcie udało mi się kupić. Taka sukienka, jest ona przepiękna, tutaj nie jest zapięta, ma talię, taką fajną. That woman, kiedy już mam ją na sobie, więc bardzo się cieszę, bardzo mi się podoba, jestem za wszystko mega wdzięczna. Na evencie dostaliśmy również tutaj taki prezencik, więc już Wam mówię, co to było. Tutaj jest bamboo coconut, dyfuzor zapachowy, bardzo fajnie, przeróżne ulotki. Ogromna świeca, zaraz sobie ją razem z Wami otworzę. Tutaj Sense of Beauty. Męski zapach, ale ja lubię męski zapach. Mam nadzieję, że spodobał Wam się vlog i do zobaczenia w następnym. Buziaki!